Serek. No i masz serek
Zjem tylko kanapkę.
żywnościowy.
Serka nie chcę, serka nie chcę.
Ej, a tu coś, coś tam śmierdzi.
Ty! Bo coś tam w tle, widzisz?
No.
Dobra, uciekamy.
No. Najlepiej, wiesz. Dobra, jest skaczę.
O kurde, się ześlizgnąłem. Nie, czemu lata? Czemu lata? O nie! Jak zawsze. Gdy mam uciekać, to lata. On tam już czeka pewnie na mnie. O nie, i teraz chodzić nie umiem, ja nie mogę. Ta ziemia jakoś jest daleko mnie. On stoi przede mną. O! Och, obudzony. O, witam cię, potworze. Chcesz na kawkę?
Ej, a ja co?
Oczywiście, że tak!
Ej.
Ale.
E.
Czekajcie, to, muszę znieść toast. Toast.
O, toast.
Pięknie. Ej.
Dobrze, jemy.